Tak, oto moje akwarium. Zaciemnienia dzień trzeci, ponieważ gdyż miałem zielony zakwit wody. Zobaczymy, czy to zaciemnienie e, coś pomoże na te glony. E, o przyczynie, którą, której niemal jestem pewny, powiem e, za chwilkę, kiedy to ogarnę się, ogarnę się z podmianą. Oczywiście podmiana będzie bardzo duża, bo siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent, łącznie z czyszczeniem zawartości filtra, więc wszystkie gąbki, wszystko co w tym filtrze jest, to będzie musiało być bardzo dobrze, porządnie przepłukane. No i tyle, no. Cięcie, moi drodzy, i bierzemy się za chwileczkę za robotę, a ja wrócę do Was po podmiance.
No dobra, trachnąłem sobie podmianę. Na razie, jak widzicie, robi tam pad mini z gąbką, która, którą włożyłem do F Z N na dwójki przed zaciemnieniem akwarium. Woda jest jeszcze lekko mętnawa. Nie wiem, czy to moje zaciemnienie pomoże. Pad mini robi dlatego, że tego dużego filtra jeszcze F Z N dwójki jeszcze nie wypłukałem. Nie mam na razie na to siły ani czasu, więc na razie akwarium będzie sobie musiało dzisiaj poradzić tylko z tym filtrem. Później może wieczorem e, przepłuczę, bo mam jeszcze sporo, troszeczkę roboty w domu. Innej niestety. E, co do zaciemnienia, e, obsada się, raczej stan się nie zmienił. Przeliczyłem, przynajmniej postarałem się przeliczyć ryby, krewetki, nic się nie zmieniło. E, więc tutaj przeżyło. Rośliny też, jak widzicie, za bardzo e, nie ucierpiały. E, no, wzrost zahamował, co tu dużo gadać, tak? Przed zaciemnieniem była podmiana, więc woda była w środku w akwarium no, praktycznie wyczyszczona z wszelkiej, wszelkiej maści nawozów, ponieważ zrobiłem bardzo dużą podmianę przed, przed zaciemnieniem. Teraz po zaciemnieniu znowu osiemdziesiąt procent wek i, i świeża woda, więc no, zobaczymy, co to da, zobaczymy, co to pomoże. Co do przyczyn tej zielonej wody, no zrobiłem sobie tej, przez te ostatnie dwa dni, sobie tu czytałem, bo akwarium było zaciemnione prawie trzy dni. Dzisiaj był, był trzeci dzień, no powiedzmy, że osiemnasta godzina z trzeciego dnia, tak, z trzeciej doby. I powiem Wam, że zrobiłem sobie, poczytałem sobie troszeczkę, co może być przyczyną tego, tego zakwitu, zielonego zakwitu wody. I no i przyczyn się podaje wiele. No raz, że jest złe oświetlenie, tak, no.
Ja w zeszłym roku miałem podobne oświetlenie, w tym roku również, tak, więc świeciły dwie lampki nad moim akwarium w wersji plant, te A Q L-owe, jedna sześć watów czterysta osiemdziesiąt lumenów i druga pięć watów pięćset pięćdziesiąt lumenów. I jak do tej pory zakwitu wody nie miałem, teraz coś się stało, tak, więc to te lampki moim zdaniem no raczej, raczej odpadają, ale tak jak mówię, na pojawianie się glonów moim zdaniem składa się wiele przyczyn, a nie jedna. Druga rzecz. Piszą, że zakwit glonów, najczęściej zielony zakwit pojawia się latem. No w zeszłym roku też było lato, a ja zielonego zakwitu nie miałem. Mówią, że zakwit najczęściej pojawia się, kiedy jest wysoka temperatura. Szczególnie kiedy temperatura wody przekroczy tam dwadzieścia sześć, dwadzieścia, czy tam dobije do dwudziestu siedmiu, dwudziestu ośmiu stopni, tak wyczytałem przynajmniej. No w zeszłym roku też były takie temperatury latem. Mało tego, ja zostawiłem akwarium na dwa tygodnie absolutnie nieruszane, ponieważ wyjechałem na urlop. I jaki był efekt? No możecie sobie sprawdzić efekt zeszłorocznego filmu z sierpnia, gdzie pokazałem, jak wygląda akwarium po dwóch tygodniach bez obsługi. No, było pełno glonów na szybach, tak długich nitek i tak dalej, i tak dalej, ale rośliny były praktycznie nietknięte albo prawie nietknięte glonami. Wystarczyło to wszystko wybrać, oczyścić i wszystko było w porządku i akwarium było ok. Więc wysoka temperaturę, wysoką temperaturę też skreślam. Dodatkowo mówią na przykład niektórzy, że biologia mogła siąść, w związku z tym e, pojawiły się jakieś tam związki amonowe. No nie wiem, czy biologia mi siadła, bo bym dyskutował, tak, czy biologia mi siadła. Natomiast mówię, zakwit wody pojawił mi się nagle, więc to nie jest tak, że on tam, wiecie, przyrastał sobie powoli, przyrastał, przyrastał, przyrastał. To było, nie wiem, dwa, trzy dni i nagle woda się robi zielona, nie? Ale co jeszcze? Yy, mówią też, że nieprawidłowe nawożenie. No co się u mnie w nawożeniu zmieniło przez ten ostatni rok, od ostatniego lata na przykład? No niewiele. Rok temu nawoziłem tymi samymi nawozami, którymi nawożę teraz. A więc używałem i tropiki zielonej, i tropiki tej pomarańczowej. Używałem sichemowego potasu, używałem sichemowego fosforu. Ale tutaj właśnie zapaliła się lampka i połączyły mi się kropki. Rok temu nie używałem sichemowego azotu.
Dopiero teraz zacząłem używać ten sichemowy azot i dopiero teraz, yy, że tak powiem, podnosiłem troszeczkę wyżej azot. Azot podnosiłem mniej więcej do ośmiu, do, no powiedzmy do tych dziesięciu teraz, tak, ostatnimi czasy. Ale jak zapewne wiecie, bo wielokrotnie o tym wspominałem, azot sichemowy w pięćdziesięciu procentach składa się z formy amonowej. Tak, to jest gdzieś tam jakieś amonium napisane. Ja sięgnę po ten azot. I tutaj widzicie, hmm, czekajcie, o jest tutaj napisane, że to jest urea, tak? Jak widzicie, urea. jeden procent jest zwykłych nitratów, ale pół procenta jest urea. Na stronie internetowej Sichema pisze wyraźnie, że ten azot, ten nawóz składa się w pięćdziesięciu procentach z tej formy przyswajalnej, bezpiecznej formy amonowej. No i jak ja sobie mierzę, tak jak Sichem mówi, kiedy mierzymy sobie test na azot, kiedy mierzymy sobie N O trzy, to wynik należy pomnożyć przez dwa, właśnie przez tą, ze względu na tą formę amonową, która przez, nie jest wykrywana przez testy N O trzy na N O trzy. I ja tak sobie zawsze robiłem. I w tych testach wychodziłem na przykład po podmianie, że azotu miałem, pokazywało mi trzy, tak? No to ja sobie wynik mnożyłem raz dwa, to jest sześć, a chciałem mieć dziesięć, no to tutaj sobie wyliczyłem, wyliczałem sobie z tego, co dawkę wyliczałem sobie z tego, co sobie zbadałem, o ile mi skacze azot po podaniu czegoś tam do dziesięciu czy tam do dwudziestu litrów wody, tak? Tego azotu. No i te wyliczenia moje różniły się nieco z tymi wyliczeniami, które, które te, te moje testy, tak, różniły się nieco z tym, co pokazuje Sichem na swojej stronie. Tam jest taki wzorek do obliczenia dawki. No i teraz tutaj właśnie sprawa taka. Albo się ten związek amonowy skumulował w wodzie, tak, ten z tego, z tego nawozu, bo na stronie p h sześćdziesiąt osiem kropka p l wyczytałem, że jednym, jedną z przyczyn powstawania czy zakwitu, zielonego zakwitu wody jest właśnie zbyt duże nagromadzenie się tych związków amonowych. Z tych tutaj właśnie, co, co między innymi ten, ten, ten nawóz ma.
No i słuchajcie, prawdopodobnie test na N O trzy być może mi oszukiwał, ja nie wiem. Albo ja po prostu przedawkowałem z tym nawozem. Po prostu podawałem zbyt duże dawki, ponieważ coś mi się źle zmierzyło w teście na N O trzy, bo wiadomo, że test kropelkowy, mimo że dokładniejszy od testu paskowego, to jednak nie jest aż tak dokładny. On nie pokazuje dokładnie, że tam jest trzy albo cztery miligramy, tak? Tylko pokazuje orientacyjnie, że masz coś między zero a pięć, albo między coś między pięć a dziesięć, tak? No i być może ja właśnie przedawkowałem, rośliny nie sięgały za chętnie po, po, ten, po tą formę amonową tego azotu, bardziej zżerały tą formę e, potasowo-azotową, jak, że tak powiem, tą K dwa O, tą drugą, tą nitratę. I ten, ten, amon, am, ten związki amonowe, tego am, azot tej w postaci amonowej po prostu mi się kumulował w wodzie. I to mogło spowodować, to mogło spowodować ten zielony zakwit. I skłaniam się w tej chwili ku temu. Ja nie twierdzę, że ten nawóz jest zły. Ja go po prostu nie ogarniam w tym momencie. Kiedy dosta-, złapałem ten zakwit wody, po prostu przestałem ogarniać nawo-, nawozy Sichema. Potas ok, fosfor ok, bo tam się nic nie zmienia. Tak, tam nie trzeba kombinować przy dawkowaniu. Natomiast z tym azotem, no niestety, słuchajcie, mam zagwózdkę, tak? I prawdopodobnie odstawię azot Sichema i będę po prostu klikał tropikę i robił takie trzydziestoprocentowe podmiany tygodniowo, żeby mi się też i z tej tropiki coś tam nie wykluło. Więc no co tu dużo gadać, no tak myślę właśnie, że to była przyczyna. A zobaczę, no bo mówię, nie będę teraz podawał tego, tego azotu sichemowego i zobaczę, czy ten zakwit wróci. Ja mam nadzieję, że te trzydniowe zaciemnienie pomoże. Jeśli nie pomoże, to będę musiał organizować sobie jakąś lampę U V do tego akwarium, którą się no, raczej nie montuje na filtr. No nie wiem, zobaczę, coś będę musiał, coś będę musiał myśleć, no coś będę musiał murzyć, bo coś trzeba wymyśleć. Coś trzeba zrobić, żeby, żeby się tego zakwitu, zakwitu pozbyć. Tak więc zobaczymy, zobaczymy. Na razie stawiam na to, że to przyczyną właśnie jest ten sichemowy azot i ta forma amonowa jego cholerna, którą prawdopodobnie, z którą prawdopodobnie tym nawozem przesadziłem, tak jak mówię, więc zobaczymy, zobaczymy, co z tego będzie. Tyle na dzisiaj tego gadania i biadolenia mojego o zakwicie. Zobaczymy, jakie będą skutki. Jakie będą skutki tego wszystkiego. Na razie trzymajcie się, e, trzymajcie się i cześć.